Błogosławiona istoto światła. Ta wiadomość dotarła do ciebie, ponieważ musisz usłyszeć dokładnie to, co aniołowie objawiają w tej chwili. Nic nie dzieje się przypadkiem. Jeśli twoje uszy i twoje serce są teraz otwarte, to dlatego, że wszechświat pragnie ukazać prawdę o czymś, co zakwita w twoim życiu miłosnym. Słuchaj do końca, ponieważ każde słowo niesie energię światła skierowaną do twojego serca. Przede wszystkim wpisz imię ukochanej osoby, abyśmy mogli połączyć nasze energie i pomnożyć siłę tej miłości. Przesłanie aniołów jest jasne. Ktoś w twoim życiu, ktoś, kogo już znasz, wreszcie dostrzega, kim naprawdę jesteś. Ta osoba jest zdumiona twoim światłem, twoją istotą i tym, w jaki sposób bez wysiłku przekazujesz miłość. Często myślimy, że jesteśmy niedostrzegani, ale wiedz, twoja obecność głęboko wpłynęła na serce tej osoby. W powietrzu unosi się energia objawienia. Prawda, która była ukryta za gestami, spojrzeniami i słowami, staje się teraz oczywista. Jesteś wyjątkowy, rzadki i niepowtarzalny. To spostrzeżenie nie pojawiło się znikąd. Zostało zbudowane w każdym szczególe, w każdym przejawie twojej autentyczności. Powtórz teraz, głośno, 3 razy. Zasługuję na prawdziwą miłość. Aniołowie objawiają, że to spostrzeżenie obudziło w tej osobie intensywne uczucia. To nie jest tylko podziw, to coś głębszego. To tak, jakby zasłona została zdjęta z jej oczu, pozwalając jej dostrzec skarb, który zawsze miała przed sobą. To oznacza początek nowego etapu odkryć w sferze miłości. Ta osoba, która wcześniej mogła mieć wątpliwości, teraz czuje niezachwianą pewność. Aniołowie mówią, że pyta samą siebie, jak mogłem tak długo nie zauważać czegoś tak oczywistego? Twoja aura, twoje serce i twoja zdolność do kochania sprawiły, że przebudziła się ze stanu niepewności do uczucia pełnego bezpieczeństwa. Przygotuj się na pozytywne zmiany. Miłość, która wcześniej wydawała się odległa lub niepewna, teraz zaczyna nabierać kształtu. Spostrzeżenie tej osoby przełoży się na konkretne działania.
Wyraźne gesty pokażą, że nie tylko czuje, lecz także pragnie być u twojego boku. Jej zdumienie przemienia się w chęć opiekowania się tobą, ochrony i wspólnej drogi. Wszechświat sprzysięga się, aby prawda o miłości rozkwitła w twoim życiu. Żadna maska, żadne złudzenie nie mogą się oprzeć sile światła, które nosisz. To światło obudziło coś głębokiego w tej osobie. Powtórz ponownie, głośno, 3 razy. Zasługuje na prawdziwą miłość. Aniołowie objawiają również, że to rozpoznanie nie niesie ze sobą jedynie romansu, ale prawdziwe partnerstwo. Ta osoba widzi w tobie nie tylko kogoś do kochania, ale także kogoś, komu można ufać, z kim można dzielić marzenia i budować solidną przyszłość. To odkrycie będzie powodem niespodziewanych gestów, wiadomości, telefonu, bliskości, która jasno pokaże to, co wcześniej wydawało się niejasne. Nie dziw się intensywności, ponieważ to jedynie manifestacja tego, co już zostało zapisane w planie duchowym. Z każdym dniem ta osoba będzie coraz bardziej doceniać twoją istotę. Początkowe zauroczenie przemienia się w prawdę, w pewność, że nie jesteś tylko kolejną osobą, ale kimś wyjątkowym i niezbędnym w jej drodze. Aniołowie proszą, abyś był otwarty na przyjęcie tej miłości bez strachu. Ta osoba nadal będzie zaskoczona głębią twojej obecności, dostrzegając każdy gest czułości, każde słowo otuchy i każde szczere spojrzenie, które ofiarujesz. Energia, którą przekazujesz, jest magnetyczna i niepostrzeżenie sprawia, że odczuwa przyciąganie wykraczające poza wygląd czy okoliczności. Jej zdumienie zrodziło się z jasności, że ktoś tak prawy, tak pełen światła, naprawdę istnieje i jest obecny w jej życiu. To spostrzeżenie sprawia, że uczucia wcześniej nieuporządkowane stają się klarowne, tworząc więź emocjonalną, która z dnia na dzień się wzmacnia. Aniołowie proszą, byś pozostał cierpliwy, ponieważ to objawienie przynosi zmiany subtelne, lecz znaczące. Każdy krok, każde zbliżenie będzie pełne intencji i troski, kształtując relację opartą na szacunku i szczerości. Każdy twój gest sprawia, że ta osoba dostrzega nie tylko, kim jesteś, lecz także kogo możesz inspirować. Twoja wewnętrzna siła, twoja nadzieja i twój sposób kochania budzą szczere pragnienie zbliżenia się, stania się częścią twojego świata w uczciwy i głęboki sposób. Nie wątp w swój własny wpływ. Twoje światło dotyka serc nawet wtedy, gdy sądzisz, że nikt tego nie zauważa. A teraz ta prawda stoi przed tobą. Ktoś nie może zignorować wielkości twojej duszy. Będziesz wystawiony na próbę jedynie w tym sensie, by dostrzec prawdziwą wartość rzeczy. Sytuacje, które wcześniej były powierzchowne, teraz ukażą swoją istotę i sprawią, że ta osoba zrozumie wagę inwestowania w to uczucie. Wszechświat wysyła subtelne znaki, niespodziewane spotkania, rozmowy trwające dłużej niż zwykle, uśmiechy mówiące więcej niż słowa. Wszystko to jest częścią manifestacji tej miłości, która kwitnie i wzmacnia się błogosławieństwem. Powtórz teraz jeszcze raz, po cichu w swoim sercu, zasługuję na prawdziwą miłość. Każde powtórzenie wzmacnia Twoje połączenie z pozytywną energią wszechświata i światłem, które nosisz. Zdumienie tej osoby nie jest chwilowe. Przemienia się w ciekawość i szczere pragnienie poznania każdej Twojej strony. Twoja dusza budzi w niej uczucia, których nigdy wcześniej nie doświadczyła, przynosząc jasność co do tego, co naprawdę liczy się w miłości. Twoja obecność w jej życiu będzie naznaczona chwilami czułości i troski. Proste gesty nabiorą głębokiego znaczenia, pokazując, że uznanie Twojej istoty to dopiero początek trwałej więzi. Twoja energia będzie odczuwalna nawet na odległość. To, jak myślisz, działasz i czujesz, tworzy aurę, która bezpośrednio odbija się w jej percepcji, sprawiając, że zdumienie przemienia się w podziw i chęć zbliżenia. Rozpoznanie tego, kim naprawdę jesteś, otwiera możliwość związku pełnego szczerości i szacunku. Nic nie będzie wymuszone. Wszystko zamanifestuje się naturalnie, z poszanowaniem tempa obojga i ewolucji uczucia. Aniołowie objawiają, że to spostrzeżenie obudzi w niej pragnienie intensywniejszego oddania się, bez lęku, ponieważ to, co czuje, jest prawdziwe. Będzie uważała, że znalazła kogoś, kogo nie tylko kocha, lecz kto także budzi w niej zaufanie i poczucie bezpieczeństwa. To przebudzenie w jej sercu przyniesie zmiany w jej zachowaniu, czyniąc każdy gest bardziej uważnym, każde słowo bardziej troskliwym, a każde działanie bardziej ukierunkowanym na wyrażanie uczuć w sposób jasny i spójny. Przygotuj się na dostrzeganie oznak docenienia, których wcześniej brakowało. Będzie wyrażała wdzięczność za to, że jesteś w jej życiu, a to stworzy dynamikę wzajemności, wzmacniając waszą więź. To jej spostrzeżenie przynosi również pewność siebie. Rozpoznając twoje światło, czuje się zainspirowana, aby bardziej się otworzyć, być bardziej prawdziwą i inwestować w tę miłość w sposób świadomy, tworząc relację pełną wzajemnego szacunku i głębi. Początkowe zdumienie przemienia się w ciekawość, potem w podziw, a ostatecznie w pragnienie bycia u twojego boku w sposób autentyczny. Każdy jej krok będzie odzwierciedleniem energii, którą emanujesz, a każdy twój gest będzie zaproszeniem do rozwoju tej więzi. Przygotuj się na rozmowy, które ujawnią wcześniej niewyrażone uczucia. Szczerość jest podstawą, byście oboje czuli się bezpieczni i komfortowo, wzmacniając więź i pozwalając, aby miłość rozkwitała w naturalny sposób. Wszechświat pragnie, byś wiedział, że to rozpoznanie jest boskim darem. To potwierdzenie, że twoja istota jest wyjątkowa, szczególna i godna tego, by być podziwianą i kochaną w sposób głęboki i szczery. Nie obawiaj się tego, co nadejdzie. Każde działanie tej osoby będzie prowadzone przez pragnienie zbliżenia, zrozumienia i docenienia ciebie, tworząc okazję do chwil emocjonalnej i duchowej intymności, które odmienią twoje życie miłosne. Jej spojrzenie wykracza poza powierzchnię. Dostrzega twoje cnoty, twoją siłę, twoje hojne serce i twoją zdolność do kochania bezwarunkowego. To tworzy więź, której nie można zignorować i która rozkwita w naturalny sposób. Bądź otwarty na drobne gesty, dłuższe spojrzenie, niespodziewany uśmiech czy wysłaną wiadomość. To będą jasne znaki, że ta osoba jest oczarowana i pragnie zbliżyć się w prawdziwy sposób. Energia, którą przekazujesz, jest magnetyczna i przyciąga to, co zgodne z twoją istotą. Ta osoba, rozpoznając, kim naprawdę jesteś, jest prowadzona przez tę energię, tworząc warunki do tego, by miłość zamanifestowała się w szczery sposób. Jej rozpoznanie jest także okazją do osobistego rozwoju. Dostrzegając twoje światło, uczy się doceniać prawdziwe, szczere i pełne szacunku relacje, wzmacniając nie tylko waszą więź, ale także własną ewolucję emocjonalną. Twoja obecność wywiera głęboki wpływ. To, w jaki sposób się wyrażasz i jak budujesz relacje, tworzy aurę czystości, której nie można zignorować, i to właśnie obudziło jej podziw i zdumienie. Wszechświat wysyła znaki boskiej aprobaty. Każdy zbieg okoliczności, każde niespodziewane spotkanie i każda chwila połączenia jest potwierdzeniem, że to spostrzeżenie było konieczne. Jest przeznaczone, by przynieść rozwój i prawdziwą miłość. Twoja energia jest zaraźliwa.
Ona dostrzega, że nie chodzi tylko o zewnętrzne piękno czy puste słowa, lecz o istotę, która promieniuje miłością, zaufaniem i uczciwością, czymś, co rozpoznaje jako rzadkie i cenne. Ta osoba zacznie działać bardziej świadomie, szukając sposobów na połączenie, zrozumienie i dzielenie się znaczącymi chwilami. Każdy gest będzie pełen intencji i szczerości. Przygotuj się na zmiany w swoim życiu miłosnym, które wykraczają poza to, co sobie wyobrażasz. Jej spostrzeżenie to dopiero początek procesu dostrojenia się między wami, prowadzonego przez światło aniołów i prawdziwą miłość istniejącą między duszami, które się rozpoznają. Rozpoznanie tego, kim jesteś, otwiera drzwi do przyszłości pełnej wspólnego szczęścia. Ta osoba poczuje, że znalazła kogoś rzadkiego, kogoś, kto budzi zaufanie, troskę i głęboką miłość. To stworzy solidne fundamenty dla trwałego związku. Twoje życie zacznie otrzymywać wyraźne znaki, że energia, którą emanujesz, przyciąga to, co naprawdę odpowiada twojemu sercu. Każda chwila jej zdumienia jest również potwierdzeniem, że jesteś kochany w sposób szczery i głęboki. Niech boskie światło oświetla każdy krok tej drogi, którą wspólnie kroczycie. Niech aniołowie chronią to połączenie, oddalając wszelkie cienie niepewności, i niech wszechświat na zawsze sprzysięga się na korzyść tej miłości. Amen.